Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 14 marca. Wybrałem się ze szwagrem, co prawda, sprawdzić młowniki. Wczoraj kolega podniósł tam ładnego szesnastaka. No ale oczywiście trzeba było sprawdzić najpierw pola, łąki. To jest trasa na rzepak. Byczki wchodzą, schodzą, <clears throat> wychodzą tędy. No i na łączce dostrzegłem coś. My jesteśmy tutaj może pół godziny. Jest ładna tyczka, leży. O, elegancko. I to cała. Staczyk ładny. Czekał tu na mnie. No i pięknie. Dzionek zaliczony. To będzie czwarta świeża tyczka w tym sezonie. I dwa zeszłoroczne. Świeżutki. No. I to mi się podoba. No, ładna koronka. Fajna tyczka, fajna. A dopiero wchodzimy na ten rzepak, także mam nadzieję, że jeszcze coś się trafi. Pozdrawiam i mam nadzieję do następnego.